Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Po drugiej stronie Tarot. Mamy miesiąc wrzesień, więc myślę, że to też jest dobry czas, żeby od jesieni rozpocząć czytanie miesięczne. A w związku z tym, że mamy wrzesień, rozpoczęliśmy czytanie od Panny, a kolejne czytanie właśnie jest dla kogo? Dla wag. Więc witam wszystkie wagi i zapraszam na czytanie miesięczne. Rozkład ten zaczyna się, czy też jakby będzie podzielony na trzy strefy uczucia, praca, finanse i też na trzy pozostałe karty, które będą nam mówić o tym, co u nas w rodzinie słychać, co nas czeka i jakie są nasze nadzieje i obawy, bądź obawy. No i na koniec karta rada. Więc przechodzimy do czytania, nie zwlekamy długo. Co nas czeka, nie tyle nas, co wagi, w uczuciach we wrześniu. No i słuchajcie, w uczuciach to wy jesteście, drogie wagi, no, czujecie się wspaniale. Jest jakiś, to też że niesamowita sytuacja. Jedna z tych kart wyszła też panną, więc, ale tylko jedna. <laughs> Więc jest działanie, jest akcja, aktywność, może jakieś flirciki, ale ogólnie wagi mają się wspaniale. Czują się bardzo dobrze w uczuciach, są spełnione. Tutaj dla niektórych może być to jakieś uczucie nawet wręcz do dziecka, nie tyle takie damsko-męskie uczucie, czy do partnera, ale takie uczucie do dziecka. Więc uczuciowo macie się tutaj bardzo dobrze i powiedziałabym nawet, że w tych uczuciach jest jakiś zwrot akcji. Więc proszę bardzo, każdy z Was niech sobie to przełoży dla siebie. Pamiętajcie też, bardzo Was proszę, że czytania te są ogólne i nie z każdym będą rezonować, czy też nie będą przemawiać te karty do Was, więc jakby no, nie każdy tutaj na pewno się odnajdzie, ale większość z Was myślę, że wyniesie coś dobrego dla siebie z tego czytania. No dobrze, przechodzimy teraz do pracy. Co u Was w pracy, drogie wagi? No słuchajcie, w pracy to jest, powiedziałabym tak, nowe zadanie, nowy sposób myślenia, nowe, wszystko co nowe. I w związku z tym w tej pracy gdzieś pojawi się we wrześniu u Was Takie poczucie, że nad czymś nie panujecie albo że czegoś Wam brakuje. To nowe, które do Was idzie jakby w zadaniach w pracy, mam wrażenie, że macie takie poczucie, może niektórzy z Was, słuchajcie, będą mieli takie poczucie takiego braku kompetencji pełnych do tego, co wykonują, co im zostało narzucone w pracy, że nie do końca mogą sobie z tym, czy będą umieli sobie z tym poradzić. No, ciekawa jestem, pomyślcie o tym, zaraz zobaczymy, co w finansach u Was będzie się działo. Nie no, w finansach, słuchajcie, nie jest źle, aczkolwiek mam takie wrażenie, jakbyście oczekiwali więcej, ale nie ma tragedii, więc finansowo jest ok, aczkolwiek tutaj dla niektórych może być nawet tak, że jest na tyle ok, że w zasadzie to nie wiecie, co z tymi pieniędzmi teraz zrobić. Macie jakieś takie poczucie dylematu. Tak jakbyście albo chcieli w coś zainwestować, albo chcielibyście coś kupić i się zastanawiacie, co tu zrobić. No ale to nie będzie jakaś tragedia, jeżeli chodzi o nie wiem, nawet wy będziecie mieli problem z zadecydowaniem. Zresztą wagi są takie wahające się, więc to chyba Was też nie dziwi, ale to nie będzie nic, co będzie Wam spędzało sen z powiek, o może na tej zasadzie. Ale wracając do pracy, to tutaj będziecie mieli takie poczucie, bo tak jakby czegoś Wam brakowało w tej pracy, wiecie? Takim, o, to jest dobre, tak? Zaczynacie coś nowego, macie nowe zadania, ale brakuje Wam czegoś w tej pracy. No? Napiszcie proszę, co tam, czy to w ogóle w jakiś sposób będzie z Wami się zgadzało, czy jakaś część z Was będzie miała coś takiego, takie odczucie. A jeżeli to, co mówię, będzie dotyczyło czegoś innego, to dajcie znać, proszę. Dobrze. Co tam w rodzinie? Co tam w rodzinie słychać u wag? Ojej, no w rodzinie tutaj macie jakiś taki sentyment, takie wracanie do przeszłości, coś tutaj tak jakby też macie takie Takie poczucie takiego troszeczkę osamotnienia gdzieś tutaj w tej rodzinie. Więc też ciekawa jestem, czego będzie dotyczyło, ale na pewno będziecie rozmyślać o przeszłości. Tak troszeczkę. Tak jakby też taką delikatną pustkę macie w sobie. Czegoś Wam tutaj brakuje w tym miesiącu wrześniu. Zawsze pamiętajcie, że pewne rzeczy, które się u nas zadziewają, zaczynają się od głowy. W dużej mierze. Oczywiście, że jest dużo rzeczy, które przychodzą do nas z zewnątrz, ale wszystkie nasze jakieś emocje zaczynają się od głowy i od tego, co nam w tej głowie tam chodzi, więc może wystarczy tylko troszeczkę zmienić sposób myślenia na sprawę i może się okazać, że już jest tak troszeczkę lepiej. No dobrze, ale nie rozwodząc się i przechodzimy do karty, która tam powie, co do nas idzie. O, a idą do nas jakieś wybory, jakieś właśnie podejmowanie decyzji. I to jest też taki brak decyzji z waszej strony, taka chwiejność, co wybrać, czy w prawo, czy w lewo, czy zrobić to, a może coś innego. Czyli ja bym to wiązała gdzieś z tymi wydatkami, wiecie, że z tymi finansami, że co tu zrobić? A może to jest kwestia jakiegoś zainwestowania w coś i macie dylemat, co by tu zrobić? Także idą do Was zdecydowanie jakieś wybory i podjęcie jakiejś decyzji. No dobrze, i Wasze nadzieje i oczekiwania. Nadzieje, oczekiwania bądź obawy. I w obawach co my tu mamy? Bądź w nadziejach. Albo obawiacie się tego, że będziecie musieli trochę poczekać na to wszystko, co pewnie tutaj się zadzieje i jakie decyzje podejmiecie. Albo macie taką nadzieję, że to, co dzisiaj, czy tam w tym miesiącu wrześniu podejmiecie jakąś decyzję, czy zdecydujecie na coś się, albo Co postanowicie, to będzie miało to wymierny efekt w przyszłości. Taką macie nadzieję. No zobaczmy, jaką radę dają Wam karty. Co nam to mówi? Aha, a karty mówią, rada dla Was. Poobserwuj, popatrz, zapoznaj się z tym, nie działaj pochopnie, z rozwagą, działaj z rozwagą. Nie pochopnie, powolutku, poobserwuj. No taka rada dla Was, proszę bardzo. Mam nadzieję, że wrzesień mimo wszystko i mimo tego wszystkiego będzie dla Was bardzo owocny i sprzyjający i powodzenia. Do usłyszenia następnym razem.